Partia golfa. Kto tak krzyczy? Któż to do diabła jest? Zapytajmy mistrza. Salomonie, obudź się. Wstawaj, leniuchu. Już rano, pośpiesz się. Dłużej, tego nie wytrzymam. No. Cisza! Gigi wstał dzisiaj w dobrym humorze. Dlatego, że są dwa dni wolne. Dzisiaj jest niedziela, a jutro rocznica założenia szkoły. Gdzie on się schował? Tym razem oberwie. Salomonku, jestem tutaj. A niech to. Ratunku, co to jest? A jak myślisz? To moja najnowsza broń. Mamut w białych majtkach. Tylko tego brakowało. Boję się mamutów. Poddaje się. Mieszkanie państwa Agi. Dzień dobry Gigi. A to pan Agi. Co słychać? Mamy piękną pogodę. Nawet nie wiem, jaka jest u nas. Niech pan poczeka, zaraz sprawdzę. Gigi do licha nie obchodzi mnie, jaka jest pogoda. Co pan mówi? Nic. Więc jaka pogoda? Jeszcze nie sprawdziłem. Więc zapomnij o pogodzie i poproś do telefonu moją żonę. Oczywiście robi się. Już ją zawołałem, zaraz przyjdzie. Szybciej, panagi przy telefonie. Nie wydzieraj się tak. Co za charakterek. Co u Tatusia? Mówił, że zamierza grać w golfa. Przecież to podróż służbowa. Będzie grał z jednym ze swoich klientów. Rozumiem, nasz klient, nasz pan. Czy Tatuś zabrał torbę z kijami golfowymi? Uwaga drodzy widzowie, rozpoczyna się wielki finał. Na stanowisku pierwszym pani i panna Agi. Na stanowisku drugim znany bufon Salomon. Pytanie brzmi. W jakiej sprawie telefonował pan Agi? Możliwość pierwsza. Pytał o pogodę. Możliwość druga, prosiłby przywieźć mu kiję do golfa. Która odpowiedź jest dobra? Zaczynamy. Pan Salomon, słuchamy. Czas upłynął. Pan Noagi, słuchamy? Odpowiedź druga. Chciałbym mu przywieźć torbę z kijami. Wspaniała odpowiedź. Załatwię to. Jeśli wyjadę od razu, wieczorem będę u pana Agi. Jedź, jedź, kochany. Będzie spokój bez ciebie. Na szczęście nie muszę jutro iść do szkoły. Przepraszam cię za kłopot. Pojadę z nim, mamo. Co? Jesteś cudowna, Anno. Ja będę towarzyszyła mnie w podróży do ojca. Odczep się, bo oberwiesz. Co za celność uderzenia! Kto by pomyślał, że czeka mnie obiad w pociągu i cudowna podróż za nią? Co mówisz, Gigi? Nie nic, mówiłem do siebie. Ja chyba śnię. To jakby nasza podróż poślubna. Gigi, co ty pleciesz? Jestem taki szczęśliwy, że jedziemy razem, a ty? Ja też. Zaczyna się nowy okres w naszym życiu. Dlaczego? Co się zmieni? Wszystko, bo właśnie chcę ci powiedzieć, co? Że przede wszystkim trzeba coś zjeść. Nie ma nic lepszego od dobrego papu. Myślisz tylko o jednym. Mów sobie co chcesz, a ja i tak wiem, że wolisz mnie od tego głupiego Salomona. Pies, który zachowuje się jak człowiek, a pysk ma zakochanego kundla. Czy według ciebie nie jest śmieszny? Przebrałeś miarkę, chłopaczku. Pies sam w pociągu. Zawołajcie konduktora. Może jest wściekły. To Salomon. Zaszło nieporozumienie. Przepraszam państwa, to mój pies. Jest bardzo łagodny. Widzisz, co narobiłeś, Salomonie? Przeproś państwa i podaj łapę. Brawo, Salomonie! Ten numer ci się udał. Jeśli podróżujecie, to starajcie się nie przeszkadzać innym. Jaki wrażliwy, my mu przeszkadzamy. Mógłby się zająć swoimi sprawami. A tak między nami, to twoja sprawka, Salomonie. Wszyscy wyżywają się na mnie tylko dlatego, że jestem psem. Ale ja też jestem wrażliwy. Gdyby tak na świecie była tylko psia rasa. Anno, no, mogę usiąść ci na kolanach. Salomonie! Przepraszam, to moja wina. Gra w golfa. Jeszcze raz przepraszam, nic nie szkodzi. To z pewnością gracz w golfa. Dzień dobry panie Agi. Anno, twój tata. Przywieźliśmy. Dziękuję dzieciaki. Salomonie, ty też tutaj? To nie jest nasz dom, więc zachowuj się dobrze. Szkoda, że w ogóle zabraliśmy go ze sobą. Pewnie jesteście zmęczeni po podróży. Odpocznijcie trochę, a potem pokażę Wam pole golfowe. Ten budynek w głębi to klub, gdzie gracze przygotowują się i odpoczywają. Widzicie tam w oddali chorągiewkę? Oznacza miejsce, gdzie ma wpaść piłka, przy jak najmniejszej liczbie uderzeń. Na polu golfowym jest wiele przeszkód: pagórki, drzewa, strumyki. Praktyczny poradnik gry w golfa. Proszę Państwa, chodzi o to, by małą piłkę golfową umieścić w dołku jak najmniejszą liczbą uderzeń. Można na przykład umieścić piłkę w dołku czterema rzutami. Lepiej, jeśli uda się umieścić ją trzema rzutami. Ostatecznie można wykorzystać wszystkie dozwolone uderzenia. Najlepiej zrobić to jednym uderzeniem. Ale oferma ze mnie. Dobrze się bawi. Gram dziś z moim najważniejszym klientem, więc bardzo was proszę, zachowujcie się dobrze. Niech pan będzie spokojny, zajmę się Salomonem. Nie warcz. Trochę szacunku. Dzień dobry, panie Agi. Przepraszam za spóźnienie. Czuję się zaszczycony, panie prezesie. Dziękuję za zaproszenie. Niech pan da spokój. Pozwoli pan, że przedstawię mu swoją córkę Annę i jej kolegę Gigi Sullivana. Dziękujemy za zaproszenie. A gdzie jest pański syn? Pozwól tutaj, Arnoldzie. My się znamy, owszem. Skąd? Jechaliśmy tym samym pociągiem, prawda, Anno? Ta. Tak. Słyszałem, Arnoldzie, że w kilku ostatnich turniejach doszedłeś do finału, ale ani razu nie udało mu się wygrać. Co za wstyd, prawda, chłopcze? Był w finale i nie wygrał. Strasznie śmieszne. Pan pierwszy, panie prezesie? Dobrze. Wspaniałe uderzenie, panie prezesie. Niezłe. Nigdy nie uda mi się z panem wygrać. Niech pan nie będzie taki skromny. Śmiało. Co za styl. Rzut na odległość co najmniej 230 metrów. Ja też bym tak umiał. Teraz moja kolej. Odwagi, tato. Musisz wygrać. O mój Boże. Czy pan w ogóle kiedyś grał w golfa? Znasz się na tym, Gigi? Jasne. Mieszkałem kiedyś u krewnych, którzy wysłali mnie do pracy. Sprzedawałeś zapałki To później Najpierw byłem chłopcem do noszenia kijów golfowych Byłem jeszcze mały Chodziłem do podstawówki Pewien człowiek Chciał koniecznie zagrać w golfa Chociaż było zimno i padał śnieg Nikt nie chciał z nim iść Więc wypadło na mnie Niosłem torbę, która ważyła więcej niż ja Białe piłki ginęły w białym śniegu i nie mogłem ich znaleźć. Nie wiedziałem co robić i zacząłem polewać śnieg wodą. Rezultat był taki, że piłek nie znalazłem, ale za to wróciłem do domu mokry i przemarznięty. A wujek, który był wstrętnym okrutnikiem, zbił mnie na kwaśne jabłko. Biedny Gigi, to straszna historia. Może chcesz zagrać z nami? Z wielką radością. Zwariowałeś? To ja go zapraszam. Wezmę ten. Uderzę mocno i zdecydowanie. To nie jest odpowiedni kij. Nie? Powinieneś użyć Draidera. Draidera? Jasne, ma pan rację. To jest Drajger. Przepraszam, przesłyszałem się. Co ty wyprawiasz? Ten głupiec nie ma pojęcia o grze. Nie jest zbyt wygodny. Spróbuję tak: Anno, zobaczysz mistrzowskie uderzenie. To był tylko żart. Teraz Wam pokażę, jak się gra. Ten chłopak ma niesamowitą siłę. Na pomoc. Gdzie podziała się ta piłka? Ratunku, już idę. Jestem. Uwaga. To było ładne uderzenie. Brawo, Arnoldzie! Teraz ja. Uważaj, dzidzinie, nie uderzaj zbyt mocno. Dołek jest niedaleko. Nie martwcie się. Wspaniale, trafiłem. Znowu pudło. Popatrz teraz na moje uderzenie. Brawo, Gigi, fantastycznie. Widzisz, Arnoldzie, jestem prawdziwym geniuszem golfa. Możesz na chwilę zamilknąć? Oh no. O, nie. Jesteś dzisiaj zbyt nerwowy. Moim zdaniem, on za bardzo się przejmuje. Sport to zabawa. Radość. Gigi, przestań się wygłupiać. On ma rację. Sport to zabawa w zwycięzców i zwyciężonych. Raz się wygrywa, raz przegrywa. Na tym to właśnie polega. To właśnie jest sport, czy tak, Gigi? Oczywiście. Widzę, że pan doskonale to rozumie. Uwaga, strzelam. Niesamowity chłopak. Skręć piłeczko do dołka. Znowu nie trafiłem. Przepraszam, nerwy mnie ponoszą. Nic nie szkodzi. Mam uderzyć z prawej czy z lewej? Widzę piękne majteczki. Jesteś okropny. To prawda, muszę się skoncentrować. Ja uderzyłbym z lewej. Z lewej? Udało się. Uważaj, Arnoldzie. Brawo, chłopie. Znalazłem. Dawno się tak nie ubawiłem. Pamiętam, Arnoldzie, kiedy ty byłeś mały i zabrałem cię pierwszy raz na mecz golfa. Też byłeś taki zabawny, zupełnie jak Gigi. Dwa razy lekko się zamachnij, a potem uderz. Spróbuję. Niesamowite, znowu trafiłem. Jestem prawdziwym geniuszem. Teraz ja spróbuję. Zupełnie inny facet. Nie dam za wygraną. Wygrałem, jestem super. Tylko nie zadzieraj nosa, dobra? Jak to się dzieje, że to chłopaczysko wszystkim się podoba? Ale się ubawiłem, czuję się jak był, było mi lat. Ja też. Panie prezesie, teraz para kolej. Jeśli w ogóle mamy dalej grać. Oczywiście, przepraszam. Gra w golfa to nie żarty. Beznadziejne uderzenie. Od dawna gra pan w golfa? Mogę udzielić panu kilku lekcji. Zgoda, Gigi. Ale ja jestem bardzo drogi. Potrzebujemy pieniędzy, bo chcemy się pobrać, prawda, Anno? Odejdź od niej. Daj jej spokój, bo będziesz miał ze mną do czynienia. Nic mi nie zrobisz. Uspokój się, Salomonie. Możemy porozmawiać. Nie ma powodu, żebyś się tak denerwował. Dorwę cię wreszcie. Panie prezesie, na pomoc to wariat. Ratunku.